Witam Was pięknie i słonecznie. Bodziszki to rośliny wieloletnie, nie chorują, nie przyciągają ślimaków, dobrze się rozrastają, a kwitną obficie, przyciągając morze owadów. Raz wprowadzone do ogrodu zostają na bardzo długo, także dlatego, że rozmnaża się jej łatwo, przez podział korzeni, od wiosny do jesieni, nawet co roku. Świetnie nadają się do obsadzenia ogrodu w sposób indywidualny i ciekawy. Zaraz zobaczycie, w jakim towarzystwie posadziłam 4 odmiany, bo chcę Was zainspirować nimi, gdyż czasem zadarnią każdą powierzchnię, więc ograniczają ilość chwastów w ogrodzie naturalnie i kolorowo. Po gęstych opadach deszczu, jakie były ostatnio, chwasty u mnie rosną po prostu w szalonym tempie, a to sprawia, że trzeba częściej usuwać. Natomiast tam, gdzie jest to możliwe, ściółkuję rabaty. Najczęściej są to zrębki, drobna kora lub kompost, bo nadal część moich roślin jest jeszcze na walizkach. Wiele bylin jeszcze rozmnażam i przesadzam, tworząc nowe kompozycje, o czym będzie i w tym odcinku, i w kolejnych, więc serdecznie zapraszam do oglądania oraz do subskrybowania mojego kanału. Tam, gdzie rabata już mi się podoba i w tym sezonie nie mam w planach już niczego na niej zmienić, to układam warstwę kartonów, a na nich coś naturalnego. Bo w czasie przesadzania taka podwójna warstwa ściółki bardzo mi utrudnia swobodę działania, więc dopiero kiedy wszystko jest zrobione, to mam ochotę na wielki finał, czyli na wyściółkowanie rabaty. Wokół bodziszków takiej ściółki czasami nie robię, bo one zagęszczają się super szybko, więc nie dają szans innym roślinom. A jeśli już pojawiają się chwasty, to nieliczne i można się z nimi uporać w kilka chwil. Za to bodziszki kwitną przecudnie i obficie, nawet do jesieni. Przy wyborze pierwszych bodziszków kierowałam się wyłącznie kolorem kwiatów, a nie ich wysokością. A teraz to naprawiam. Ta odmiana czakor rośnie do wysokości 40 cm i ma szerokość 60 cm, co teraz jest dobrze widoczne, bo zakrywa granicę pomiędzy trawnikiem a rabatą. W pełni to akceptuję, zwłaszcza przy koszeniu, bo mi to w ogóle nie przeszkadza. Ten bodziszek jest zimozielony, nie zanika na zimę jak inne bodziszki i zdobi ogród, kiedy jest mróz i śnieg. A wtedy, kiedy przychodzi czas wiosennego przycinania róż, to można wtedy jego liście przyciąć czy też oberwać, ponieważ w krótkim czasie pokażą się nowe.
Kwitnie bardzo wcześnie, a kwiaty zwabiają owady w dużych ilościach, co uwielbiam, bo to jest oznaką i wiosny, i nowego sezonu. Natomiast jesienią można pomyśleć o jego rozmnażaniu przez podział korzeni. I taki plan mam na koniec sierpnia. A może wcześniej to zrobię? Nie wiem jeszcze. Ten bodziszek jest dosyć niski, więc tworzy brzeg okrągłej rabaty, pośrodku której jest gaura, kwitnąca na biało. Ona także ładnie zadarnia to miejsce, więc chwastów tutaj jak na lekarstwo, co mnie bardzo cieszy, więc o wyściółkowaniu nawet nie pomyślałam. W pierwszych ciepłych dniach tego roku doszło do mnie, że ta część mojego ogrodu jest najbardziej słoneczna i ciepła, a na mojej liście ogrodowych marzeń były kolejne alstroemerie, bo jedna sadzonka z poprzedniego roku dobrze przetrwała zimę, co bardzo mnie do nich zachęciło, więc zamówiłam 3 nowe sadzonki. No i właśnie dojechały do mnie. Czyściec wielkokwiatowy, kwitnący teraz na różowo, zajmuje tylko część małej rabaty. A kiedy pozbyłam się kilku centymetrów trawnika, to zrobiło się więcej miejsca od strony południowej dla 3 nowych alstroemerii. Przed posadzeniem moczyłam je w wodzie, a do dołka dałam warstwę drobnych kamyków, by roślina nie stała w wodzie w razie zbyt dużych opadów, takich jak były ostatnio. Warstwa drobnej kory zatrzyma parowanie w czasie gorącego lata, które jest zapowiadane. I mam nadzieję, że właśnie takie będzie, bo alstroemerie uwielbiają, kiedy jest ciepło. Tak zakończyłam tworzenie tej małej rabaty. I na koniec rozłożyłam tutaj kartony, a na nie rozłożyłam drobną korę, którą mam z marketu w dobrej cenie. Kartony oczywiście zbieram namiętnie i wykorzystuję wszystkie nie tylko na rabaty, ale także do kompostownika. Czy zauważyliście, że ubyło trawnika? Dla mnie ważne są rośliny, a nie trawnik. No cóż, trawnika jest coraz mniej. Zanim rozłożyłam warstwę drobnej kory na kartonach, to odmieniłam tę rabatę z drugiej strony. Na brzegu posadziłam rozchodniki okazałe w odmianie Oriental Dancer o bardzo ładnych ciemnych liściach. Rosły u mnie te sadzonki w innym miejscu, ale tutaj będą wyglądały znacznie lepiej. Natomiast szałwi omszonych kwitnących na biało, które tutaj były przez jakiś czas, zupełnie zrezygnowałam. Rośliny o białych kwiatach bardzo lubię, ale akurat ta odmiana nie za bardzo mi odpowiadała. Dziś więc podjęłam decyzję, z którą mierzyłam się od dawna, bo od ponad 2 lat. I w kilka chwil rabata jest dużo ładniejsza.
Bodziszek Renarda to niska odmiana, dorasta maksymalnie do 40 cm wysokości. Kiedyś z ciekawości kupiłam jedną sadzonkę, bo był to ładny, dorodny okaz i spodobały mi się liście, a jak wiecie, oczy kupują. Z czasem, kiedy się ona rozrosła, to ją rozmnożyłam na kilka sztuk. I od tego czasu są przy hortensji ogrodowej w odmianie Nico Blue. Te kilka roślin jest jeszcze bardzo młodych, kwitną u mnie pierwszy raz, więc z każdego kwiatka bardzo się cieszę i zaglądam do nich często, za często, ale to całkiem normalne zjawisko na tym etapie mojej relacji z tym bodziszkiem. Czy też tak macie? Zaglądacie i podglądacie młode rośliny? Ten bodziszek jest niski, więc dobrze by było mu na brzegu takiej rabaty. Ale miejsce to już zajęła wcześniej turzyca ptasie łapki, która także jest rozmnażana z dwóch pięknych, dorodnych sadzonek. Więc obie pogodziły się i polubiły swoje sąsiedztwo, więc tak już zostanie. A rok temu wspominałam o tym, że u mnie rośliny są na walizkach i to chodziło właśnie o te dwie rośliny, dla których szukałam dobrego miejsca. I w końcu ta rabata okazała się tą szczęśliwą i dobrą dla nich, bo widzę teraz, że mają ładne tegoroczne przyrosty. A dziś na walizkach są koci miętki, ale o tym będzie osobny odcinek. Nie spodziewałam się tego, że bodziszek wspaniały będzie miał jak dla mnie jeden duży minus. A jest to odmiana wysoka, dorasta do 70 cm i kwitnie przepięknie, obficie, na niebiesko. Ma przy tym szybkie przyrosty, co mnie bardzo zachęciło do przywiezienia trzech dorodnych sadzonek 2 lata temu do ogrodu. Od razu podzieliłam każdą z nich na 3 części i obsadziłam nimi dużą rabatę. Urosły ekspresowo, a kiedy zakwitły, wyglądały wspaniale. Jednak już wtedy pokładały się na wszystkie strony, więc zaraz po przekwitnięciu przycięłam przy ziemi i zostawiłam tylko 3 małe rośliny dla siebie, a pozostałe pojechały do super dużego ogrodu. Przeniosłam te moje w inne miejsce, gdzie w kolejnym sezonie znów się rozkrzewiły tak, że przysłoniły wszystko wokół. Ostatniej jesieni znów je pomniejszyłam i posadziłam je tutaj, obok host. Ta odmiana kwitnie obficie, ale tylko raz w sezonie. Pędy ma długie, wiotkie, pokładające się na wszystkie strony, a to dla mnie jest dużym minusem, bo mam mocno ograniczone miejsce na rabacie. Więc zdecydowałam o tym, że zamienię tą odmianę na bodziszka himalajskiego, który dorasta tylko do 40 cm wysokości, a to dużo bardziej mi odpowiada.
Zamówione sadzonki jadą już do mnie ze sklepu sadowniczy.pl. Ten sklep ma duży wybór i szybko dostarcza zamówienia, więc dosłownie za kilka dni posadzę tutaj dużo niższe bodziszki, a te pojadą do ogrodu, gdzie ostatnio było gradobicie i ogrodniczka ma straty w roślinach. Ta odmiana szybko zadarni wolne miejsca, więc wszyscy będziemy zadowoleni i przeszczęśliwi. Na długiej rabacie mam bodziszki Rozanne. Jest to bardzo popularna odmiana, ponieważ kwitnie najdłużej ze wszystkich bodziszków. Mam tutaj kilka sztuk w jednym rzędzie i dopiero zaczynają kwitnąć. Pięknie zadarniają miejsce, które w ubiegłym roku okazało się dla nich za małe, więc wczesną jesienią przesunęłam wszystkie sadzonki tak, by rosły bliżej środka rabaty. Inne odmiany nie wypuszczają tak długich bocznych pędów jak te. Są bardziej zwarte, ale właśnie ta odmiana ma tą przypadłość, że jej pędy są bardzo długie i szeroko się rozrastają, co warto wziąć pod uwagę w czasie sadzenia. Ten bodziszek zamiera na zimę, nie jest zimozielony. Budzi się nieco później niż inne odmiany. Natomiast kwitnie najdłużej, super długo, tak jak wspomniałam, i bardzo obficie, aż do jesieni. W ciepłe, słoneczne dni przyciąga masę owadów. Jak wszystkie bodziszki jest odporny na szkodniki, nie choruje, dobrze znosi upały i suszę. Po rozmnożeniu potrzebuje dużo wody, by się ukorzenić w nowym miejscu, dlatego rozmnażanie robię zawsze jesienią, a nie wiosną. Obok nich mam dwukolorowe orliki. Jest to odmiana ranny ptak. Zakwitł nieco później niż inne orliki, ale warto było czekać na taki obraz. Czy się rozsieje? Raczej tak, na to czekam. Na rabatach staram się mieć jak najwięcej takich samych roślin, bo w większej grupie wyglądają najładniej. Takie rabaty podobają mi się najbardziej, bo są uporządkowane i dużo ciekawsze. Dlatego ostatnio kilka okazów wydałam, kilka rozmnożyłam i parę przesadziłam. Ale to nie koniec, bo mam w planach jeszcze parę zmian, których wcześniej nie planowałam, ale one są konieczne i będę je robiła w kolejnych odcinkach. Więc zapraszam do klikania łapki w górę i subskrybowania mojego kanału, bo będzie się działo. Życzę dobrej pogody. Pozdrawiam!